Dlaczego diety i treningi nie pomagają pozbyć się tłuszczu z wątroby, nawet jeśli tracisz wagę? Przechodzisz na dietę, liczysz kalorie, wykluczasz tłuste, smażone, słodkie, biegasz rano, waga spada, jesteś zadowolony, a po miesiącu USG. I tam to samo. Tłuszcz w wątrobie nigdzie się nie ruszył. Co więcej, czujesz się gorzej. Osłabienie, zawroty głowy, gorycz rano. Dlaczego? Ponieważ diety działają na tłuszcz pod skórą, a nie wewnątrz narządów. Wątroba nie reaguje na deficyt kalorii, jak biodra czy brzuch. Reaguje na sygnały metaboliczne. Jeśli tych sygnałów nie ma, nadal gromadzi tłuszcz. Nawet jeśli głodujesz. Wyobraź sobie, że jesteś głodny, ciało szuka energii, zaczyna spalać tłuszcz z tkanki tłuszczowej. Ale wątroba w tym czasie może nie tylko się nie oczyszczać, ale może jeszcze bardziej gromadzić tłuszcz z powodu stresu. Ponieważ głód to stres. Podnosi poziom kortyzolu, a ten z kolei stymuluje syntezę tłuszczu w wątrobie. Oznacza to, że tracisz wagę, ale obciążasz wątrobę. Jeszcze gorzej, kiedy trenujesz na pusty żołądek. Wielu myśli, tak spala się więcej tłuszczu. Ale tak naprawdę podczas intensywnego wysiłku bez jedzenia organizm zaczyna rozkładać białko, a produkty jego rozpadu trafiają do wątroby do przetworzenia. Jest przeciążona, a tłuszcz w niej nie jest spalany, tylko się zagęszcza. Dodatkowo większość diet nie rozwiązuje głównego problemu zastoju żółci. Jeśli żółć nie odpływa, wątroba nie może usuwać toksyn i tłuszczu. Po prostu magazynuje. I żadne detoksy kefirowe nie pomogą, jeśli pęcherzyk żółciowy śpi. Dlatego, jeśli jesteś na diecie, ale nie normalizujesz trybu, nie stymulujesz odpływu żółci i nie dajesz wątrobie nocnego odpoczynku, bijesz głową w mur. Ponieważ tłuszcz w wątrobie to nie jedzenie, to rytm, sygnały, to, kiedy jesz, kiedy śpisz, kiedy odpoczywasz. Możesz jeść prawidłowo przez cały dzień, ale jedna późna kolacja lub herbata z miodem na noc i cały proces detoksykacji zostaje odwołany. Wątroba nie patrzy na twój talerz, patrzy na twój rozkład dnia. Dopóki nie naprawisz nocnego trybu, żadna dieta nie uruchomi jej oczyszczania. Trzeba nie mniej jeść, trzeba prawidłowo żyć. To nie chodzi o ograniczenia, tylko o włączenie. Jak niebieskie światło z telefonu przed snem blokuje naturalny proces oczyszczania wątroby i dlaczego 90% ludzi zabija swój detoks każdej nocy? Kładziesz się do łóżka. Kolacja była o godzinie 19. Napar wypity. Wszystko zgodnie z zasadami. I tu ostatni filmik. Bierzesz telefon, oglądasz film, przeglądasz aktualności, ekran świeci, niebieskie światło przenika do oczu, dociera do podwzgórza i zatrzymuje produkcję melatoniny. A melatonina to nie tylko hormon snu, to główny regulator nocnego metabolizmu. Daje sygnał, wątrobo, zaczynaj pracować. Bez niego wątroba się nie aktywuje. Nie uruchamia spalania tłuszczu, nie oczyszcza krwi, nie regeneruje komórek, po prostu śpi razem z tobą i cały twój tryb idzie na marne. Badania pokazują, że u osób, które korzystają z urządzeń elektronicznych na godzinę przed snem, poziom melatoniny spada o 50 do 70%. Oznacza to, że detoks w najlepszym przypadku działa w połowie.
Najgorsze jest jednak przyzwyczajenie. Nie myślisz, że oglądasz tylko trochę? Myślisz, przecież to nie jedzenie, nie alkohol, nie papieros, jak to może szkodzić? A szkoda jest, ponieważ niebieskie światło oszukuje mózg. Mówi mu, że nadal jest dzień i zamiast odpoczynku włącza się współczulny układ nerwowy. Serce bije trochę szybciej, oddech jest głębszy, hormony stresu rosną, a wątroba w tym czasie powinna być w trybie nocnej zmiany. Zamiast tego jest w stanie zagrożenia i tłuszcz nie jest spalany, tylko zatrzymywany. Nawet jeśli zaśniesz, sen będzie płytki. Faza głębokiego snu skróci się, a więc i czas na oczyszczenie się zmniejszy. I każdego wieczoru to powtarzasz. Wczesna kolacja, dobrze, napar, świetnie, a potem zabijasz wszystko jednym ruchem ręki. Gadżet, mały ekran, duża szkoda i to nie jest wyjątek, to norma. 9 na 10 osób sprawdza telefon przed snem, a więc 9 na 10 sabotuje pracę wątroby. Chcesz, żeby ta metoda działała? Połóż telefon w innym pokoju na 60 minut przed snem. Włącz ciepłe światło, poczytaj książkę, porozmawiaj z bliskimi. Daj mózgowi znać, dzień się skończył. Wtedy melatonina się wytworzy. Wtedy wątroba dostanie sygnał. Wtedy zacznie się prawdziwy detoks. Inaczej tylko udajesz dbanie o siebie. Kim jest dr Hans Popper i dlaczego jego metoda z 80-letnim stażem wywołała szok w środowisku medycznym? Tego lekarza nie pokazują w telewizji, o nim nie piszą w kolorowych magazynach, ale w wąskich kręgach hepatologów jego imię to legenda. Dr Hans Popper to nie tylko lekarz, to jeden z założycieli współczesnej hepatologii. Pracował w wiodących klinikach w Europie i w Stanach Zjednoczonych, opublikował setki prac naukowych. Najważniejsze jest jednak to, że nie poprzestał na teorii. Pozostał z pacjentami i w ciągu 80 lat praktyki zauważył jedno: wątroby nie leczy się tabletkami, tylko przywraca się ją do życia rytmami. Widział, jak ludzie usuwali objawy stłuszczenia wątroby w ciągu 3 do 5 dni bez diet, bez głodówki, po prostu zmieniając tryb dnia. Kiedy zaczął o tym mówić na konferencjach, początkowo nie brano go na poważnie. Jak to możliwe? Bez leków, bez zastrzyków, a tłuszcz znika? Ale on przedstawiał dane, USG, biochemia, dynamika pacjentów. Ludzie tracili obrzęki, normalizowali ciśnienie. Ustępowała gorycz, poprawiał się sen. Co najważniejsze, po 10 dniach powtórne USG wykazywało zmniejszenie nacieczenia tłuszczowego. Nie po 3 miesiącach, po 10 dniach. I wtedy lekarze zamilkli, ponieważ tego nie da się obalić. Jego metoda nie przeczy nauce, wręcz ją potwierdza. Po prostu wykorzystuje to, co od dawna wiadomo, ale zapomniano. Wątroba jest najbardziej aktywna w nocy, ale tylko wtedy, gdy nie jest przeciążona. Popper nie wymyślił nic nowego. Przypomniał, ciało umie się naprawiać. Trzeba tylko przestać mu przeszkadzać. Nie jeść na noc, nie patrzeć w ekran, nie pić słodkiego przed snem, dać sygnał do oczyszczenia i odejść. Podczas gdy śpisz, wątroba zaczyna spalać tłuszcz jako paliwo. To nie metafora, to fizjologia.
Jego podejście wywołało szok nie dlatego, że jest radykalne, tylko dlatego, że jest proste. W świecie, w którym leczy się objawy, a nie przyczyny, prostota to rewolucja, zwłaszcza gdy działa. Najciekawsze jest to, że jego pacjenci nie byli przypadkami ciężkimi. Byli to zwykli ludzie, pracownicy biurowi, emeryci, matki na urlopie macierzyńskim, ludzie, którzy po prostu nie wiedzieli, co robią ze sobą każdego wieczoru. Kiedy zmieniali jeden lub dwa nawyki, wszystko się zmieniało. Wątroba się budziła, organizm się restartował. To dowodzi, że nie trzeba czekać, aż będzie gorzej. Można zacząć dzisiaj, od razu, od jednej nocy. Ten 80-letni lekarz, który widział wszystko, mówi, najważniejsze to nie leczyć się. Najważniejsze to nie przeszkadzać swojemu ciału być zdrowym. Jaki napar zaleca lekarz do aktywacji wątroby na noc? Dlaczego ważne jest przyjmowanie go o godzinie 22, a nie kiedy sobie przypomnisz? Tak to działa. Skończyłeś kolację o godzinie 19. Do snu jeszcze 3 godziny. O godzinie 22 ciepły napar. Nie wrzątek, nie lód, nie na pusty żołądek, nie po jedzeniu. Właśnie o godzinie 22. Dlaczego tak surowo? Ponieważ to sygnał, jak budzik dla wątroby. Nie tylko wypijasz żółka, tylko uruchamiasz łańcuch. Rośliny drażnią receptory pęcherzyka żółciowego. Żółć zaczyna odpływać, wątroba dostaje impuls, zaczynaj pracować. Jeśli przyjmiesz go o godzinie 20, sygnał przyjdzie za wcześnie, efekt osłabnie do nocy. Jeśli o godzinie 23 już zasypiasz, mózg nie odbierze, wątroba się nie aktywuje. Tylko godzina 22 to idealny moment, kiedy ciało jest w spokoju, układ nerwowy się uspokoił, a wątroba jest gotowa na nocną zmianę. Co wchodzi w skład naparu? Ostropest plamisty, jego nasiona zawierają sylimarynę, która chroni komórki wątroby i stymuluje ich regenerację. Mniszek lekarski, korzeń delikatnie drażni pęcherzyk żółciowy, uruchamia odpływ żółci, bez którego żadne oczyszczenie nie jest możliwe. Mięta łagodzi skurcze, usuwa ociężałość, pomaga się zrelaksować. To nie cudowna mieszanka. To rośliny, które od wieków stosowano na wątrobę. Klucz tkwi w czasie. Należy przyjmować ją regularnie, każdego wieczoru, jak rytuał. Nie czasami, nie kiedy sobie przypomnisz. Ponieważ efekt jest kumulatywny. Za pierwszym razem możesz nic nie poczuć. Za drugim lekkość w brzuchu, za trzecim mniej obrzęków, za siódmym zmiana na USG. Tak, można kupić w aptece, można przygotować samemu. Ważne jest jedno, pić o tej samej porze w ciszy, bez urządzeń elektronicznych. To nie dodatek, to sygnał. Dopóki go nie dasz, wątroba będzie czekać, a tłuszcz pozostanie. Po co rezygnować z kolacji po godzinie 19? Co dzieje się z wątrobą, jeśli zjesz nawet łyżkę miodu lub banana przed snem? Wyobraź sobie, że zrobiłeś już wszystko dobrze, nie jadłeś po 17, wypiłeś napar o godzinie 22, wyłączyłeś telefon. I tu lekki głód. Myślisz, zjem banana, żeby spokojnie zasnąć? Albo herbata z miodem przecież uspokaja. Jeden kawałek, jedna łyżka.
Wydaje się nieszkodliwe, ale dla wątroby to jak czerwony przycisk stop. Ponieważ każde spożycie posiłku po godzinie 19 to sygnał dla trzustki, wydzielaj insulinę. A insulina to główny winowajcą gromadzenia się tłuszczu w wątrobie. Nawet jeśli to owoc, nawet jeśli to kefir, nawet jeśli to zdrowa przekąska. Jak tylko poziom insuliny wzrasta, wątroba przełącza się w tryb przechowywania. Zatrzymuje spalanie wewnętrznego tłuszczu i zaczyna go ponownie gromadzić, ponieważ insulina mówi, energia napływa, nie trać zapasów. Nieważne, ile zjadłeś, ważne, że naruszyłeś stan spoczynku. Wątroba nie może jednocześnie trawić i oczyszczać się. To jak próba zatankowania samochodu i uruchomienia silnika jednocześnie. Nic z tego nie wyjdzie. Jeszcze gorzej, jeśli to węglowodan, banan, miód, jogurt, suszone owoce. Wszystko to szybko rozpada się na glukozę i fruktozę. Fruktoza trafia prosto do wątroby i tam, zamiast być spalana, zamienia się w tłuszcz. Im częściej to robisz, nawet sporadycznie, tym szybciej tworzy się trwałe stłuszczenie wątroby. Badania pokazują, że u osób, które jedzą choćby niewielką porcję węglowodanów po godzinie 20, szybkość gromadzenia się tłuszczu w wątrobie jest 23 razy wyższa, nawet przy normalnej wadze. Najbardziej przykre jest to, że możesz przez tydzień przestrzegać trybu, ale jedna niewinna przekąska na noc i efekt zostaje zniweczony, ponieważ wątroba nie działa na zasadzie średniej arytmetycznej. Reaguje na każdy wieczór. Jeśli chcesz, aby zaczęła spalać tłuszcz, musi być w stanie spoczynku minimum 3 godziny przed snem. To nie ograniczenie, to warunek uruchomienia. Dopóki go nie spełnisz, żaden napar, żaden sen, żadna melatonina nie pomogą, ponieważ sygnał oczyszczenia zostanie zagłuszony sygnałem pracy. Dlatego, jeśli czujesz głód wieczorem, rozwiąż ten problem w ciągu dnia. Zwiększ ilość białka na obiad, pij więcej wody, jedz warzywa, ale po godzinie 19 tylko cisza. Dla wątroby to nie dieta, to możliwość życia. Jakie trzy rośliny wchodzą w skład naparu, który przyjmują pacjenci doktora Poppera i każda z nich działa na oczyszczenie wątroby? Ostropest plamisty, mniszek lekarski, mięta nie magia, nie sekretna formuła. Trzy rośliny, które działają jak zespół. Ostropest plamisty obrońca. Jego aktywny składnik, sylimaryna, wbudowuje się w komórki wątroby i chroni je przed zniszczeniem. Działa jak tarcza, nie dopuszcza toksyn, cukru i tłuszczu do uszkadzania hepatocytów. Co najważniejsze, uruchamia regenerację. Wątroba zaczyna odbudowywać stare komórki, zastępować je nowymi. To nie tylko oczyszczenie, to odnowa tkanki. Mniszek lekarski, rozrusznik. Jego korzeń delikatnie drażni receptory pęcherzyka żółciowego. Nie powoduje to skurczu, tylko daje naturalny sygnał, pora oddawać żółć. Jak tylko żółć zaczyna wpływać do jelit, wątroba uwalnia się od zastoju. Bez odpływu żółci żadne oczyszczenie nie jest możliwe.
Tłuszcz zostaje, toksyny się gromadzą, ociężałość nie ustępuje. Mięta relaks. Łagodzi skurcze w drogach żółciowych, usuwa uczucie guli w gardle, pomaga się zrelaksować przed snem. Jej rola nie ogranicza się tylko do komfortu. Poprawia mikrokrążenie w wątrobie, pomaga krwi lepiej płynąć po naczyniach, a więc metabolizm przyspiesza. Te trzy rośliny nie działają oddzielnie. Działają jak system, ochrona plus rozruch plus relaks. Należy przyjmować je razem, w ciepłej wodzie o tej samej porze, 22. Nie dla smaku, nie jako herbata ziołowa, tylko jako sygnał, ponieważ efekt jest kumulatywny. Przez pierwsze 2 dni może być tylko lekkie ciepło w prawym boku. Koło trzeciego ustępuje ociężałość. Koło siódmego zauważasz, że obrzęki na nogach są mniejsze, skóra jaśniejsza, sen głębszy. To nie dlatego, że schudłeś, tylko dlatego, że wątroba znowu działa. Przestaje być składem i wraca do roli laboratorium. Tak, można kupić gotowy napar w aptece, można przygotować samemu. Jedna łyżeczka zmielonych nasion ostropestu plamistego. Jedna łyżeczka korzenia mniszka lekarskiego, szczypta mięty zalać szklanką ciepłej wody, odstawić na 15 minut. Najważniejsze to nie opuszczać. Nie sporadycznie, tylko każdego wieczoru. Ponieważ dopóki nie dasz wątrobie tego sygnału, będzie czekać, a tłuszcz pozostanie. Co daje melatonina wątrobie, poza snem, i dlaczego mocny, 7-godzinny sen to nie luksus, tylko warunek detoksykacji. Melatonina to nie tylko hormon snu. To główny dyrygent nocnego restartu. Jej rola w oczyszczaniu wątroby jest niedoceniana. Kiedy kładziesz się spać w ciemności, bez niebieskiego światła, twój mózg zaczyna wytwarzać melatoninę. Nie tylko pomaga zasnąć, przenika do komórek wątroby i włącza proces detoksykacji. Stymuluje enzymy antyoksydacyjne, które chronią hepatocyty przed uszkodzeniami. Zmniejsza stan zapalny. Co najważniejsze, daje sygnał, zaczynaj spalać tłuszcz. Badania pokazują, że u osób z niskim poziomem melatoniny stłuszczenie wątroby postępuje 18 razy szybciej, ponieważ wątroba nie otrzymuje polecenia oczyszczenia. Po prostu śpi, a powinna pracować. Mocny, głęboki sen to nie odpoczynek, to zmiana robocza dla wątroby. W fazie snu wolnofalowego aktywnie przetwarza zgromadzony tłuszcz w energię, usuwa toksyny i regeneruje komórki. Jeśli śpisz 5 godzin z przerwami, z urządzeniami elektronicznymi, nie przechodzisz pełnego cyklu, nie osiągasz szczytu detoksykacji i wątroba nie zdąża zakończyć pracy. Nawet jeśli przestrzegałeś wszystkich zasad, kolacja o czasie, napar wypity bez 7 godzin jakościowego snu, efekt będzie minimalny, ponieważ detoks to nie moment, to proces, który potrzebuje czasu. Melatonina jest kluczowym katalizatorem. Nie działa w warunkach stresu, światła, pobudzenia emocjonalnego. Trzeba na nią zapracować, zaciemnić pokój, wyłączyć telefon, położyć się spać o czasie. Wtedy, podczas gdy śpisz, twoja wątroba będzie pracować na pełnych obrotach, spalać tłuszcz, czyścić krew, odbudowywać tkanki. To nie metafora, to biochemia. Jeśli chcesz, aby twój organizm się oczyszczał, a nie gromadził, musisz dać mu noc. Nie fast food, nie tabletki, tylko ciszę, ciemność i czas.
Melatoniny nie kupisz, możesz ją tylko stworzyć. Jest cenniejsza od każdego leku. Jakie 5 błędów zabija efekt każdej metody oczyszczania wątroby i z pewnością popełniasz co najmniej jeden z nich. Pierwszy błąd – późna kolacja. Nawet jeśli jesz zdrowo, ale po godzinie 19 blokujesz aktywację wątroby. Żołądek pracuje, wątroba milczy. Drugi – wieczorny cukier. Łyżka miodu, banan, jogurt, sok. Wszystko to podnosi insulinę i uruchamia gromadzenie tłuszczu. Trzeci – urządzenia elektroniczne przed snem. Niebieskie światło zabija melatoninę, a bez niej wątroba nie otrzymuje polecenia detoksu. Czwarty – bezsenność lub płytki sen. Jeśli śpisz mniej niż 7 godzin lub często się budzisz, wątroba nie zdąża zakończyć cyklu spalania tłuszczu. Piąty – brak wiary w proste rozwiązania. Ludzie myślą, że to niemożliwe, żeby było tak łatwo i odkładają. Tłuszcz się gromadzi. Te błędy nie wyglądają strasznie. Wydają się nieszkodliwe. Razem niszczą każdy efekt. Nawet jeśli pijesz napar, nawet jeśli chodzisz do lekarza, bez poprawienia tych 5 punktów wątroba nie zacznie się oczyszczać, ponieważ nie reaguje na dodatki. Reaguje na rytm, sygnały, spokój. Dopóki nie usuniesz tych barier, będziesz walczył z objawami, a nie z przyczyną. Chudnąć nie znaczy być zdrowym. Pić zioła nie znaczy oczyszczać wątrobę. Prawdziwa regeneracja zaczyna się wtedy, kiedy przestajesz przeszkadzać swojemu ciału. Jeśli choć jeden z tych błędów popełniasz, zacznij od niego. Usuń jeden element, a zobaczysz, jak wszystko się zmienia. Wątroba nie wymaga wiele. Wymaga tylko jednego, daj jej szansę popracować. Czy uważasz, że stłuszczenie wątroby dotyka tylko osoby, które dużo jedzą i mało się ruszają? Już po 40 niemal co druga osoba doświadcza stłuszczenia wątroby i tego nie zauważa, ponieważ wyniki badań są w normie, a objawy przypisuje się zmęczeniu, ciśnieniu lub hormonom. Z czasem prowadzi to do obrzęków, porannej ociężałości, bezsenności i goryczy w ustach. Pewnego dnia lekarz powie, ma pan, pani zwłóknienie wątroby. Czy można zregenerować wątrobę po 60 lub 70? Jakie realne przypadki dowodzą, że to możliwe? Wielu myśli, mam już 65 lat, za późno na zmiany. Wątroba jest zużyta, to wiek. To mit. W tym materiale poznasz metodę 85-letniego hepatologa, która pomogła pacjentom zredukować tłuszcz w wątrobie w ciągu 8 dni. Dowiesz się, jaki napar pić o godzinie 22? Dlaczego warto kłaść się spać o godzinie 23 i dlaczego jeden banan na noc może wszystko zepsuć? Czy odczuwasz poranną ociężałość w prawym boku, mimo że badania są w normie? Co jeśli twoja wątroba jest już zalana tłuszczem, a ty po prostu nie dostrzegasz objawów?
Poranek. Wstajesz, pijesz kawę, patrzysz w lustro, wszystko wydaje się w porządku, ale w prawym podżebrzu coś jakby przywarło. Lekka ociężałość, nie ból, nie ostry dyskomfort, tylko właśnie ucisk. Zastanawiasz się? Pewnie zjadłem coś ciężkiego. A po kilku godzinach znowu, każdego dnia. Jednocześnie USG pokazuje lekki zastój, a biochemia jest w normie. Lekarz mówi, proszę brać tabletki, proszę się nie martwić, ale ty czujesz, że coś jest nie tak. I masz rację, ponieważ stłuszczenie wątroby to nie choroba grubasów ani pijaków. To proces, który zaczyna się po cichu, bez objawów. I przed 40. rokiem życia dotyka niemal połowę populacji. Twoja wątroba jest cichym sprzymierzeńcem. Nie krzyczy, nie ostrzega. Po prostu gromadzi tłuszcz wewnątrz swoich komórek. A kiedy jest go więcej niż 5%, to już stłuszczenie wątroby. Przy 10% zaczyna się stan zapalny. I tutaj już nie ma mowy o lekkiej ociężałości. Pojawia się gorycz w ustach, obrzęki na nogach. Skóra staje się matowa, ciśnienie skacze, sen się pogarsza. Najgorsze jest jednak to, że myślisz, że wszystko jest w porządku, ponieważ wyniki badań mogą być w normie nawet przy 8% tłuszczu. Biochemia reaguje tylko na uszkodzenie komórek, a nie na ich przepełnienie. Oznacza to, że dopóki komórki nie zaczną pękać, nic nie wyjdzie na jaw, a ty nadal jesz, pijesz i oglądasz seriale do drugiej w nocy, nie wiedząc, że twoja wątroba pracuje w trybie przeciążenia. Nie oczyszcza toksyn, nie przetwarza tłuszczów, nie stabilizuje hormonów, po prostu magazynuje jak skład. Jeśli nie zatrzymasz się teraz, za 7 lat ten skład zamieni się we zwłóknienie, a potem w marskość i wtedy żadne napary nie pomogą. Dlatego, jeśli czujesz ociężałość, nie ignoruj tego. To nie zdarza się bez powodu. To twoja wątroba woła o pomoc i da ci szansę, jeśli jej nie przegapisz. Dlaczego szczupłe osoby również mają stłuszczoną wątrobę? Jakie nawyki wywołują ten proces, nawet jeśli nie jesz tłustych potraw? Przykład: kobieta, 45 lat, wzrost 165 cm, waga 58 kg. Wygląda szczupło, nosi rozmiar S, ale na USG umiarkowane stłuszczenie wątroby. Jak to możliwe? Nie pije, nie smaży, nie je fast foodów. Skąd ten tłuszcz w wątrobie? Stamtąd, skąd nikt się nie spodziewa, z cukru. Nie z kawałka tortu, ale z tego, co pije rano. Zielona herbata z miodem, jogurt z owocami, granola z suszonymi owocami. Nawet zdrowe produkty, jeśli zawierają ukryty cukier, uderzają w wątrobę mocniej niż kawałek słoniny. Ponieważ fruktoza to nie glukoza. Nie idzie na energię, od razu trafia do wątroby i tam zamienia się w tłuszcz. Im częściej ją przyjmujesz, nawet w małych dawkach, tym szybciej wątroba zamienia się w tłuszczowy skład. Ale to nie wszystko.
Stres. Kiedy się denerwujesz, organizm wytwarza kortyzol. Podnosi on poziom cukru we krwi, a wątroba znowu zamienia go w tłuszcz. Nawet jeśli chudniesz, wątroba może gromadzić tłuszcz, ponieważ sygnał pochodzi nie od tłuszczu w pożywieniu, ale od zaburzeń metabolicznych. Kolejna pułapka – przekąski. Zjem jabłko, żeby nie głodować. Ale każde spożycie posiłku to sygnał dla trzustki: wydzielaj insulinę. A insulina jest głównym winowajcą gromadzenia się tłuszczu w wątrobie, nawet jeśli to tylko jabłko. I trzeci nawyk – późna kolacja. Nawet jeśli zjesz kaszę gryczaną z kurczakiem o godzinie 21, to już za późno. Wątroba nie zdąży przetworzyć, a część energii idzie do magazynu. Tak więc szczupła sylwetka nie jest gwarancją zdrowia wątroby. Zdrowe nawyki również. Jeśli nie widzisz ukrytych wyzwalaczy, cukru, stresu, częstego jedzenia, późnej kolacji, jesteś w grupie ryzyka. Wątroba nie patrzy na twoją wagę. Patrzy na to, co z nią robisz każdego dnia. Co dzieje się z wątrobą, kiedy kładziesz się spać z ociężałością w brzuchu? Regeneruje się czy zaczyna szybciej gromadzić tłuszcz? Kładziesz się do łóżka. Kolacja była o godzinie 21:30, lekka, jak ci się wydawało. Kasza gryczana, kawałek ryby, herbata z miodem. Czujesz sytość, ale i lekką ociężałość w prawym boku. Myślisz, nic się nie stanie, strawi się. A tak naprawdę zaczyna się katastrofa. Podczas gdy ty oglądasz serial, twoja wątroba nie odpoczywa, jest włączona. Żołądek jeszcze trawi, glukoza trafia do krwi, insulina rośnie, a wątroba w tym momencie nie może przełączyć się w tryb nocnego detoksu. Nie zaczyna spalać tłuszczu, wręcz przeciwnie, gromadzi go, ponieważ w nocy, od godziny 22 do 2, powinna mieć szczyt aktywności w zakresie oczyszczania i regeneracji. Jeśli jednak przeciążasz ją jedzeniem, ten tryb nie zostaje uruchomiony. Zamiast regeneracji stres, zamiast spalania tłuszczu jego magazynowanie. I za każdym razem, kiedy zasypiasz z pełnym żołądkiem, wyłączasz naturalny mechanizm samoregulacji. To tak, jakby podłączyć samochód do ładowania, ale zostawić włączone ogrzewanie, akumulator się nie naładuje, będzie się rozładowywał. Tak samo jest z wątrobą. Dopóki jest zajęta trawieniem, nie może się oczyszczać, a tłuszcz pozostaje wewnątrz komórek. Dodatkowo, przy późnej kolacji obniżasz produkcję melatoniny, hormonu, który nie tylko odpowiada za sen, ale także daje sygnał wątrobie, aby zaczęła się oczyszczać. Bez tego sygnału proces po prostu nie startuje. Nawet jeśli przyjmiesz napar, nawet jeśli położysz się spać o czasie, wszystko na nic, jeśli żołądek pracuje. Najbardziej przykre jest to, że możesz robić wszystko dobrze przez 2 dni z rzędu, ale jedna późna kolacja i efekt zostaje zniweczony, ponieważ wątroba nie pracuje na zasadzie średniej. Reaguje na każdy wieczór. Jeśli systematycznie kładziesz się spać z ociężałością, nie tylko nie regenerujesz się, ale przyspieszasz stłuszczenie. To nie hipoteza, to biochemia. Jeśli chcesz, aby wątroba zaczęła pracować dla ciebie, a nie przeciwko tobie, ostatni posiłek powinien być nie później niż o godzinie 19, a od godziny 21 tylko cisza, spokój i sygnał do oczyszczenia, inaczej będziesz walczyć z tłuszczem w wątrobie na próżno.
Jak japońscy naukowcy w 2022 roku udowodnili, że tłuszcz w wątrobie można zredukować w ciągu 8 dni i dlaczego te dane są prawie nienagłaśniane? W 2022 roku w Tokio ukazała się praca naukowa, której prawie nikt nie zauważył. Badanie trwało 8 dni. Uczestnicy, 47 osób, powyżej 60 lat, z diagnozą początkowego stłuszczenia wątroby. Żadnych diet, żadnych treningów, żadnych tabletek. Tylko trzy warunki: kolacja do godziny 19, rezygnacja z urządzeń elektronicznych na 30 minut przed snem i przyjmowanie roślinnego naparu o godzinie 22. Po tygodniu USG wykazało, że u 68% uczestników objętość tłuszczu w wątrobie zmniejszyła się o połowę, a u 15% zniknęła całkowicie. Bez zastrzyków, bez leków, bez głodówki. Prosty tryb i składnik roślinny. Naukowcy doszli do wniosku, kluczowym czynnikiem jest aktywacja nocnej fazy detoksykacji. Kiedy wątroba otrzymuje sygnał do oczyszczenia i pracuje w spokoju, zaczyna spalać wewnętrzny tłuszcz jako paliwo. To nie rozładunek, to restart metabolizmu. Dlaczego o tym nie mówią? Ponieważ wynik nie jest na sprzedaż. Nie kupisz wczesnej kolacji, nie zamówisz snu bez telefonu na platformie handlowej. To nie dodatek, nie kapsułka, nie terapia laserowa. To za darmo, a więc nieinteresujące dla farmacji, niewygodne dla klinik, nie przyciąga reklamy. Dlatego takie badania trafiają do archiwów. Nie cytują ich w programach telewizyjnych, nie włączają do zaleceń, ponieważ system jest zbudowany na leczeniu, a nie na regeneracji. A tutaj nie chodzi o leczenie, tylko o powrót do naturalnych rytmów. Właśnie dlatego metoda doktora Poppera wywołała szok. Nie proponuje nic nowego. Przypomina to, o czym ludzie zapomnieli, że ciało umie się naprawiać, jeśli mu się nie przeszkadza, że wątroba może się oczyścić w ciągu nocy, jeśli dasz jej szansę, i że 8 dni wystarczy, aby zobaczyć zmiany. Nie za miesiąc, nie po roku diet, tylko teraz. Warunek jest tylko jeden. Musisz uwierzyć, że proste może być skuteczne, a nie czekać na cud w pudełku, ponieważ cud jest już w tobie. Czeka, aż wyłączysz światło i przestaniesz jeść po godzinie 17.